Cześć, witajcie. Do nakręcenia tego filmu zainspirowała mnie informacja, którą dziś w radiu usłyszałem na temat tego, że została wynaleziona szczepionka na raka skóry. To mi od razu tak nasunęło taką myśl, refleksję również na temat Ozempiku bodajże to się nazywa, taka tabletka na odchudzanie, która w zeszłym roku została wypuszczona. I ktoś może pomyśleć sobie, że jestem jakimś szurem i tak, nie wiem, foliarzem czy tam coś, natomiast ja wiem swoje, logika mi to podpowiada przede wszystkim też, że nie widzę takiej sytuacji, gdzie wielkie korporacje przez 20-30 lat tak naprawdę wbijają ludzi, nie tylko na zachodzie, ale również w tych innych krajach, które zaślepione są zachodem, w niezdrowe jedzenie tak naprawdę, w fast foody, w jakieś meal deale, tutaj w Anglii, co jest popularne, słuchajcie, no meal deal, jak przyjechałem 21 lat temu do Anglii, patrzę, ojejku, na uniwersytecie jest meal deal, cola, jakieś gazowane gówno, do tego jakiś sandwich na białym chlebie i jakiś Snickers, może chrupki. Oczywiście woda i banan też były w opcji, natomiast 80% to jest gówno jedno wielkie. To jest tak jak do małego Tesco, tutaj jest dużo biur w centrum, w City i kiedy się pójdzie do Tesco małego, to tak naprawdę z tego Tesco można wypierdolić wszystko i zostanie tylko to, co można w siebie włożyć, to trochę warzyw i woda mineralna może. Nic innego tam nie ma. Natomiast ludzie walą drzwiami i oknami, no ponieważ jest to łatwo, że tak powiem, przyswajalny lunch, tak? Ponieważ jest taniej niż by trzy produkty osobno kupić, zawsze jakiś tam deal właśnie jest. No i tak to się kończy, że się objada takimi gównami, które tak naprawdę, których miejsce jest w śmietniku. No i w ten sposób gdzieś tam powoli ludzie są w to wszystko wpychani, ktoś jest mniej świadomy, bardziej świadomy. Natomiast brak ruchu plus właśnie jedzenie tego syfu powoduje to, że tak jak teraz w Stanach 70% ludzi jest otyłych, ma nadwagę. No i korporacje przychodzą z rozwiązaniem, proszę bardzo, jest tabletka, która super działa. Skończy się oczywiście to tym, że ci ludzie dalej będą wpierdalać to niezdrowe jedzenie. Nikt im nie puści reklamy <laughs> zdrowego odżywiania, tylko puści im raczej reklamę Ozempika w telewizji i po prostu ludzie z lenistwa, z braku logiki, z braku refleksji, z braku tego, że w ogóle pamięcią by się mogli cofnąć o 3, 4, 5 lat do tyłu i pomyśleć sobie, jak wtedy życie obserwowali, a tak naprawdę teraz, że tak powiem, ufają w pełni temu, co dzieje się w propagandowych, mainstreamowych mediach i uważają to za główne źródło prawdy o świecie i o sytuacji na świecie w danym momencie. I tak moim zdaniem działają również szczepionki na raka skóry, gdzie przez 20-30 lat ostatnie kremy były promowane, filtry, blokery, 20, 30, 50, 80. Ludzie kurwa nakładali tą chemikalia na siebie, na całe ciało i wychodzili na 3-4 godziny na słońce. I powiem wam szczerze, cholera wie, jak te chemikalia tak naprawdę działały. Znam ludzi, którzy się non-stop smarują, nakładają, opalają się i kurwa mać co jakiś czas muszą coś sobie wycinać, tak? Taka jest prawda. Ja z drugiej strony powiem szczerze, że w życiu może raz na siebie nałożyłem jakiś krem z filtrem.
Od wieku 13-14 lat opalam się regularnie, wakacje, każdy wyjazd ja muszę wrócić po prostu cały brązowy i potrafię plackiem leżeć po 3-4 godziny, po 5 dziennie. I tak to działa, nie wiem, może w moim przypadku, może to jest przypadek, nie wiem, nie mam, mam już tam jakieś tam swoje lata, nic mi się na razie nie dzieje i uważam, że raczej mi się nic nie wydarzy, odpukać oczywiście. Ale jestem tego zdania, że po prostu jak w kwestii jedzenia, tak samo w kwestii tej ochrony skóry też bym nie ufał, ponieważ jest to najpierw wytworzenie problemu, a później zaoferowanie rozwiązania i po prostu nie jest to droga, którą ja bym gdzieś tam chciał iść i tak naprawdę nigdy bym nie zaufał korporacjom. To jest też tak, słuchajcie, jak z dwoma kolejnymi rzeczami. Tutaj mi się taka jedna rzecz, gdzie może to nie jest do końca z tym związane, natomiast też z tymi problemami, które mamy i tak dalej. Ja pamiętam, jak byłem młody, zawsze nakładałem sobie na włosy żel i pamiętam, mama mówiła, nie nakładaj żelu. Ja byłem, słuchajcie, w Polsce minus 20, <laughs> minus 15 stopni w zimę. Ja potrafiłem do szkoły, do liceum wychodzić, włosy zmoczone, żelem nałożone. To mi prawie zamarzało na tym, jak wychodziłem. Czapki nie zakładałem, no przecież musiałem mieć nażelowane włosy. I wszyscy mówili, Jezus, człowieku, włosy ci powypadają. Tak samo jak chodziłem w czapeczki, lubiłem czapeczki z daszkiem, zawsze w wieku 16, 17, 18 lat bejsbolówki nosiłem. Nie noś czapki w lato, bo ci włosy powypadają. No, sytuacja jest taka, że znałem ludzi, którzy w wieku 18 lat mieli włosy długie prawie do połowy pleców i teraz ich nie mają, natomiast no ja wciąż się jakoś tam trzymam, tak? Więc to jest takie coś, że po prostu, nie wiem, robisz to, co uważasz za dobre, a te porady ludzi nieraz nie są takie, znaczy nawet nie wiadomo skąd się wzięły, bo nie wiem, ludzie, którzy ci to radzą, nawet, nie wiem, sami baseballówek nie nosili, jak byli młodzi, ale oni lepiej teraz wiedzą, żeby czapki nie nosić w lato. Chciałem też tutaj nawiązać po części, bo z tych moich przemyśleń na temat z kolei właśnie szczepionki na raka skóry, tutaj też przeszedłem do leżenia na słońcu, no i też tutaj do globalnego ocieplenia <laughs> myślami doszedłem. No i gdzieś tam, słuchajcie, takie dwie rzeczy, co mnie uderzyły. Przede wszystkim miałem taką konwersację na temat no tego, że tam w Hiszpanii gdzieś tam jest sucho, to gdzieś jakaś z kimś, już nie pamiętam, taką wymianę zdań miałem. Tak, zdaję sobie sprawę, że jest sucho, zdaję sobie sprawę, wiem o tym, znam te informacje, z tym, że jestem bardzo ciekawy tego, chciałbym tak jakby cofnąć się, nie poświęciłem na to czasu oczywiście, natomiast cofnąć się i zobaczyć, jak to w ogóle wszystko wyglądało, nie wiem, 30, 40, 50 lat temu, to jest pierwsza rzecz. Czy rzeczywiście nie było tam susz? Drugą rzeczą jest to, że słuchajcie, no, jakie są teraz temperatury w Polsce? Co, 10 stopni? W Anglii dzisiaj mamy, który 26 kwietnia, mam tak samo 10 stopni. Nie mówię, że ojejku, o Jezus, nagle to jest zimno, nie ma, nie jest cieplej generalnie na świecie. Tak, może jest cieplej, natomiast słuchajcie, ktoś, kto, jak ostatnio widziałem na mediach społecznościowych w Polsce, gdzieś jakaś kurwa informacja, że marzec był na cieplejszy, czy tam w lutym, że było 20 stopni. No i co z tego? W 92 roku ja w lutym grałem z moim kuzynem w koszykówkę na dworzu w krótkich spodenkach.
I tutaj chodzi właśnie o tą pamięć taką, o tą taką, nie wiem, logikę. Ludzie kurwa zapominają o tym, bo im powiedzieli dzisiaj w radiu, że to jest takie złe i tam i płaczą nad tym, tak? A nie można się, nie wiem, zagłębić do tego, co ja w swojej głowie tam pamiętałem, co się wydarzyło 10, co się wydarzyło 20 lat. To są fakty. To są fakty. To jest fakt, że ja w lutym 92 roku grałem w piłkę w krótkim rękawie. I prawdopodobnie też to jest fakt, że nie wiem, w kwietniu bywały upały, jak byłem młody, bo pamiętam takie rzeczy. To jest też fakt, że w kwietniu czasami bywało zimno, tak jak jest teraz, jest 10 stopni. No ale teraz się wszyscy pochowali, ci, którym tam było gorąco w lutym. Teraz ich nie ma oczywiście, nie jest im wcale zimno w kwietniu, no bo jakże to? A drugą rzeczą jest taka rzecz, że słuchajcie, no kraje południowe, Grecja, Portugalia, Hiszpania, południe Francji. Odpowiedzcie mi na pytanie, czemu są siesty tam? Czemu są siesty od setek lat? Tam zawsze była siesta, tak? To czemu? Bo jest zimno, to robili tą siestę? Czy może właśnie było na tyle gorąco, że nie dawali i rady i mieli te siesty? Czy wtedy co, 23-4 stopnie były w lato i to już było nieznośne dla ludzi? Czy było jednak te 30 stopni, że to rzeczywiście było nieznośne? 30, 32, 35 stopni? Czy bywało? No bo nie wiem, dla mnie to jest logiczne. Siesta istnieje od setek lat. I po prostu było to coś, co w tych południowych krajach było jakimś tam problemem. A poza tym sami się zastanówcie, czy wy w Polsce, jak teraz jest lato, od, nie wiem, w zeszłym roku, 2 lata temu, 3, 4, 5, czy nie wiem, czujecie, że jest jakoś super, super gorąco i się nie da wytrzymać? No nie wiem, ja pamiętam lata, które były gorące i pamiętam upały 10, 20, 30 lat temu. Więc po prostu to wszystko zmierza do takiego czegoś, że naprawdę ludzie wyłączają swój rozum, wyłączają myślenie, wyłączają logikę i mnie to chyba najbardziej w tym wszystkim tak naprawdę przeraża, że nie wiem, i ludzie jak po jakimś sznurku są ciągnięci przez pewne przekazy, propagandę jakąś tam, która leci z tego odbiorniczka, z tego kwadracika, który tam na ścianie wisi i ładowane jest im to do głowy, że tak właśnie to wygląda. Natomiast ja uważam, że to wygląda inaczej, podchodzę do tego chłodno. Także wam daję taki tylko impuls do tego, żeby myśleć raczej. Nie mówię, że tak jest jak ja myślę, a może się mylę, nie wiem. Ale sobie żyję, rozważam sobie te różne kwestie i jak słyszę, że ja na przykład się chcę do Hiszpanii przeprowadzić i ktoś tam, o Jezus, bo tam jest gorąco, bo tam nie ma wody i tak dalej, to sobie myślę, to sobie kurwa siedź tutaj, gdzie siedzisz na przykład. Nie, w tej Polsce, w tej Anglii, czy tam coś, no jak nie chcesz. Jak to jest powód, dla którego, nie wiem, nie chcesz się wyprowadzić z jakiegoś miejsca, gdzie <laughs> jest, nie wiem, szaro, buro przez 9 miesięcy, powiem wam szczerze, że to jest następna rzecz. Ostatnio sobie zdałem sprawę, że od kiedy tutaj tak naprawdę chmury naszły gdzieś tam nad Londynem, nie mówię oczywiście pojedyncze dni są jakieś tam powiedzmy słoneczne, natomiast Od października, to mam październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, 7 miesięcy, już zanosi się na to, że będzie prawie 8 miesięcy w roku po prostu szarości i żygać mi się chce. Cieszę się, że mam takie plany, jakie mam. No nic, na razie, trzymajcie się, hej.